Cześć, witam Was serdecznie z Parku Miejskiego Zawiercie. Ja jestem, mam na imię Bartłomiej, jestem trenerem iRod Dog Szkolenie Psów, a to jest mój wspaniały pies Tajga. Tajga jest dwuletnim e, owczarkiem belgijskim Malinois. Trenuje razem z nami. W dniu dzisiejszym zaproszono mnie tutaj, żeby porozmawiać sobie o, ogólnie o pieskach. Zadać mi kilka pytań odnośnie e, pracy z pieskami oraz prawidłowego zachowania do prawidłowego doboru zwierzątka, tak, do naszego domu, nie? I przede wszystkim jak kochać swoje pieski, nie? Pytań. Należy sobie dobrać przede wszystkim rasę do swojego stylu życia. Najważniejsze jest to, żeby zasięgnąć rady na przykład behawiorysty, zoopsychologa lub też samemu sobie poczytać, jaki ma temperament pies, jaki ma charakter, czy będzie nadawał się do naszego domu, do naszego stylu pracy, tak, do naszych dzieci, do naszych sąsiadów, gdzie mieszkamy, czy mieszkamy w bloku, czy mieszkamy gdzieś w terenach wiejskich. To jest kluczowa sprawa, ponieważ nie każdy piesek nadaje się do każdego właściciela, nie? I na tym należy się najbardziej zastanowić. Słuchajcie, ja uważam, że bardzo dobrym sposobem na wychowanie pieska jest kontakt ze specjalistą od najmłodszych lat. Jeżeli nie mamy doświadczenia, będzie dla nas to pierwszy piesek, to naprawdę nie jest dużo wysiłku spytać się o takie podstawowe rady, o żywienie, o prawidłowe prowadzenie, o sposoby tego prowadzenia się z tym pieskiem, czyli zapinania obroży, czy też na szelkach, co będzie dla tego psa dobre, tak? Więc przede wszystkim tutaj chodzi o nasze bezpieczeństwo i od samego początku należałoby się tym zainteresować, nawet już przed kupnem psa, spytać się takiego doświadczonej osoby, trenera, behawiorysty, żeby później nie było żadnych problemów. Jeżeli widzimy jakiekolwiek problemy z socjalizacją, która jest tak bardzo ważna w procesie dorastania piesków, na każdym problemem należy się bezzwłocznie stawić, żeby później uniknąć, nie pogłębiać tych problemów, uniknąć ich po prostu na samym początku. No najważniejsze to jest przede wszystkim wiedzieć, co ten pies sobą reprezentuje, czyli czy jest prawidłowo socjalizowany, czyli czy on się nie stresuje w danym otoczeniu. Jeżeli mamy psa prawidłowo socjalizowanego, to on się będzie zachowywał wszędzie, prawidłowo w każdych warunkach. Jeżeli mamy jakieś problemy z pieskiem, czyli zazwyczaj są to braki socjalizacyjne, czyli że na początku jak piesek był mały, w tych naj, naj newralgicznych okresach dorastania tego pieska nigdzie z nim nie wychodziliśmy, no to później okazuje się, że piesek może być zaburzony, może mieć zaburzenia lękowe, tak? No i nie tylko, może być problemy z agresją, to już jest cechy takie osobnicze pieska, tak? I dane, danej rasy, nie? Więc przede wszystkim stawiamy na tą socjalizację. Druga sprawa, należałoby mieć smycz i obroże, tak? Jeżeli mamy też również szelki do wykorzystania, tylko pamiętajmy, że szelki tak naprawdę były stworzone do ciągnięcia sanek albo innych ciężkich przedmiotów. Jeżeli mamy psa, pieska wyszkolonego, rozumiem, możemy chodzić sobie na tych szelkach i to nie, to nie, yy, niczym nam nie przeszkodzi, tak? Ale piesek musi być przede wszystkim dobrze socjalizowany.
I wtedy, jeżeli mamy te, mamy te szelki, tak, i my chcemy chodzić na tych szelkach, oczywiście, ale pamiętajmy o tym, że tutaj szelki nam nie zapewniają pełnej kontroli nad psem. Ten pies może się obracać w każdym kierunku. Nie jest to przydatne w procesie socjalizacji. Nie, Tajguś? Najlepsze są zwykła obroża, najzwyklejsza, gruba obroża, taka jak tutaj ma nasza Tajgusia, i na tej obroży możemy dużo zrobić. Fajne są też obroże pół, półzaciskowe, wtedy mamy, bezpieczniejsze są, gdyż nie ześlizgnie nam się ze szyi. I następna ważna sprawa, co nawet dzisiaj poruszyłem u siebie na social mediach, przede wszystkim dobór tej osoby szkoleniowca, tak? Jest, mamy tutaj dużo osób, behawiorystów, e, prawda, którzy tam świadczą jakieś usługi na rynku, tylko że tak trzeba byłoby ich troszeczkę zweryfikować, tak? A podstawą takiej weryfikacji by było tego, że spytać się, czy w ogóle mają pieska. To jest raz. To druga sprawa, czy ci ludzie w ogóle ukończyli jakiś kurs, czy tylko kurs y, weekendowy, nie? Następna sprawa, czy ci ludzie mają jakieś pozytywne opinie, czy mają jakiegoś psa użytkowego, czy zrobili jakiegoś psa użytkowego. Może się okazać, i to całkiem nie żartuję, że oni mają, nawet psa nie mają, tylko mają kotka w domu, nie? I to jest bardzo interesująca sprawa, więc takie rzeczy powinniśmy weryfikować. Jak my szukamy pomocy, to chcemy się kształcić u najlepszych specjalistów i patrzeć na to. O proszę, Tajga nam tutaj ziewa, nudziła się troszkę. <laughs> Słuchajcie, jeżeli chodzi o naszą firmę Iron Doga, my zajmujemy się głównie psami specjalistycznymi, takimi obronnymi. Na co dzień przychodzą do nas ludzie również, którzy potrzebują pomocy stricte takich behawiorystycznych. Staramy się im pomóc, zawsze nam się to jakoś udaje, więc myślę, zachęcam wszystkich do korzystania nie tylko z moich usług, ale ze wszystkich takich renomowanych behawiorystów i trenerów psów, ponieważ to daje nam pełni, że tak powiem, radość z posiadania pieska i pomaga nam w uniknięciu dużych problemów. Słuchajcie, jeżeli najczęstsze problemy, do której przychodzą do nas ludzie, są to problemy podstawowe, takie jak ciągnięcie na smyczy, czy też nadmierna agresja, tak? Ludzie myślą, że jak mają małego pieska, to nie mają problemu, nie? Bo co, wezmę go na rękę i super, tak? No nie, no jest problem, nie? Pamiętajcie, nigdy, jeżeli macie jakiegoś psa, to jest ostateczność, żeby dawać psu jakieś leki uspokajające. Te leki to nie załatwią nam problemu, tylko y, chwilowo, powiedzmy, wyciszą tego pieska, a ten problem dalej będzie, nie? Więc przede wszystkim, zanim macie takie problemy z nadmierną agresją, z ciągnięciem, z nadmierną ekscytacją, weterynarz jak najbardziej, ale nie jest to, nie jest to, że tak powiem, rozwiązanie problemu, podanie jakichś leków, tak, czy też o broże kastracja, <laughs> tylko proszę Państwa, należy udać się do specjalisty, spróbować e, przejść etap szkoleniowy, dopytać się paru prostych takich naprawdę rad i zobaczycie, że wszystko się zmienia w ciągu nawet jednej godziny poświęconej z piesku z odpowiednią osobą.